Siemaneczko, dzisiaj chcę wam pokazać serwer, który się nazywa Fun World. I co my tu mamy? Po pierwsze, jak wchodzimy na serwer, możemy zauważyć teleport do Endu i Netheru. Jest bardzo fajny, unikalny, bo na większości jest End wyłączony. Tu mamy oczywiście Nether. A tu może taki dodatek. Dlaczego ona jest magiczna? A dlatego magiczna, bo można sobie przy niej expić. Tutaj jest oczywiście losowy teleport. Co mogę więcej wam pokazać? Regulamin, itemy i eventy. Tutaj są takie itemy na gildię, jak widzicie. I tak, pierwsza zasada: zakaz spamowania na czacie, drugie, nie wolno obrażać graczy, jak i administracji. Nie używamy wulgaryzmów, bezwzględny zakaz reklamowania innych serwerów, zakaz posiadania, używania jakichkolwiek cheatów. To chyba jest normalka, nie nadużywamy caps locka, wykorzystywanie błędów jest zabronione, administracja nie odpowiada za stracone itemy, zakaz noszenia budowli o treściach erotycznych, dziwna zasada, dobra. Nie proś administracji o GM, help itp. Tu nic nie ma jeszcze. Może przejdźmy dalej. I tak, masarnia i wymieniarki. Tutaj mamy mięsko darmowe, wymieniarki między graczami i NPC Trader. Pewnie się zastanawiacie, o co chodzi z NPC, to zaraz wam pokażę. Tu za wymieniarki wchodzisz, to zamyka się i można rzucać itemy. Oczywiście ktoś was oszuka, to najlepiej wtedy nagrywać film, żeby był dowód, że ktoś was oszuka i dostanie bana. Co dalej? Dalej tutaj mamy NPC-ty. To właśnie o te NPC Trader. I jak mamy szmaragdy, możemy je wymienić. Pokażę wam, o co chodzi. Przykład potem jak zabijemy, klikamy i szukamy, co nam się podoba. I co jeszcze mamy tutaj? Co jeszcze mamy na tym serwerze ciekawego? Jest oczywiście, zaraz czekajcie, coś ustawię. Włączymy sobie teraz czat i piszemy ma join. To jest Mob Arena. I tak, tutaj mamy różne klasy, na przykład łucznik, tank, mistrzu. Polecam brać mistrzu lub tropiciel. Dlaczego tropiciel? Bo są na arenie ghasty W których najlepiej strzelać. No chyba że gra z kolegą. Co jest na tej arenie? Zaraz wam pokażę. Mamy taką arenę. I patrzcie. Bije nas jakiś mob. Żeby nie walczyć i zaraz wam pokażę, że ghasty są. Tak to się prezentuje arena. Tutaj są też takie różne wilki i inne. Myślę, że to już jest prawie tyle. Wszystko pokazałem. O, właśnie, ghasty. I patrzcie, teraz nie mam łuku, ich nie złapię. No i teraz może zginiemy. Szybko sobie. O, to są właśnie takie specjalne creepery, na które trzeba bardzo uważać, bo mogą nieźle wysadzić. I teraz piszemy ma leave i wychodzimy z areny. Czekajcie. Dobra, jest. I patrzcie, kolejna rzecz, konkurs. I widzicie? Nie wpisałem pierwszy, ale jak ktoś wpisze, to może wygrać 3 diaksy lub 3 bloki złota. Myślę, że to jest na tyle. I pewnie wiele was osób spyta, co trzeba zrobić, żeby dojść do gildii. Taką gildię. I może na razie włączymy. I co trzeba zrobić, żeby dojść do gildii? Tu jest od razu kolega mój z gildii. Najlepiej, żeby dojść do gildii, to należy posiadać najlepiej jest tak z dwa koksy lub jeden przynajmniej. Set. No, Pro 3 niech będzie na start. Gdyż nie ma, żeby dojść do gildii trzeba 16 diaksów. Oczywiście posiadać najlepiej Skype'a. No, by było najlepiej Skype'a posiadać. Myślę, że na tyle i do widzenia.